Czas na prognozę pogody. Adam Giza, witam i zapraszam. W niedzielę dziewiętnastego kwietnia Polska znajdzie się pod wpływem wyżu z nad Wysp Owczych. Niestety układ ten przyniesie nam grubą warstwę chmur. Najwięcej chmur będzie w Małopolsce i na Śląsku. Wszędzie mogą pojawić się przelotne opady atmosferyczne, zwłaszcza na wschodzie i na południu. Oto szczegóły. Proszę spojrzeć. Od siedmiu do dziewięciu stopni na wschodzie, w centrum od dziesięciu do jedenastu kresek, tam deszczowo. Na południu od pięciu do dziesięciu, najchłodniej w Zakopanem pięć stopni. Na zachodzie zdecydowanie przyjemniej, nawet do czternastu stopni, najcieplej w okolicach Niziny Szczecińskiej. Tutaj padać nie powinno, raczej słońce wszędzie wyjrzy zza chmur. Powietrze, jakie do Polski dociera, to powietrze arktyczne. Ciśnienie będzie się wahać, wyniesie w południe w Warszawie tysiąc cztery hektopaskale. Biomet na północnym zachodzie obojętny, na pozostałym obszarze niestety niekorzystny. Dobra informacja jest taka, że każdy kolejny dzień będzie coraz cieplejszy, nawet w połowie tygodnia do osiemnastu stopni. Teraz to wszystko, do zobaczenia.